Siemaneczko, tutaj surbax na skróciku na moim kanale z CSGO i dzisiaj będziemy sobie donatować streamerów. Za każdą śmierć będę wysyłał streamerowi jedną złotóweczkę, także zagramy teraz sobie meczyk i po meczyku będziemy wysyłać donajciki. Przed oglądaniem stawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, napiszcie jakiś komentarz, a ja już przenoszę się do meczu. Także jesteśmy na Vertigo po stronie CT, także zaczynamy troszeczkę łatwiej. I oczywiście będziemy raczej donatować sobie takich mniejszych streamerów, bo u nich zawsze ta reakcja nawet na te parę złotych będzie fajniejsza. Także no co, ja zabieram się do gry. No i no ja mam nadzieję, że mój portfel nie ucierpi aż tak bardzo, chociaż i tak dużych sum tutaj raczej nie będę wydawał. Dobra, bomba chyba jest schody, dokładnie tak. Kurde, sam jestem. Raczej tego nie ugram. No dawaj, gościu. Kurde, no ja nie potrafię w tą grę. O kurde, od boku jeszcze mnie zaatakował. Dobra, ja ryzykuję i gram Forza z MP9 po przegranej pistoletówce i zobaczymy, czy to mi się opłaci. Kurde, chyba znowu schody wchodzą. Tutaj już jest jeden. Jeden leży. A tutaj jest gościu. Shit, shit. Tylko gdzie on jest? O kurde, ale wyłapał. Miał tutaj... Kurde, nie podniosłem digielka. Ale na razie nasz stan donate'ów to będzie 1 zł, tak jak widzicie w sumie tutaj na ekranie. Dobra, zboostujemy gościa. Dobra, wchodzę tutaj. Wbijamy się, dobra, od góry mam fraga. Mam nadzieję, że jakiś ten stan donate'ów nie będzie się bardzo powiększał. No tak z 5 zł mógłbym wysłać, ale więcej no to... Dobra, jest bomba. Jest tutaj jeszcze jeden. Dobra, porobieni. Zarąbiście. Dobra, wydaje mi się, że teraz to już jest odpowiednia pora, żeby przekupić i kupię sobie emeczkę i granaty. O kurde, co chłop strzelił? No dobra, 5 kili gościu ma, ja mam na razie jednego deda. No także no mi się to podoba. Że to po tej pierwszej rundzie troszeczkę się przestraszyłem, że my to jednak sromotnie przegramy, ale chyba się na to nie szykuję. Dobra, mam pozycję dobrą. Mam jednego. I był tam, słyszałem. No to chyba sobie tak stanę. Co mi wyrąbał, gościu? Ja tutaj się schowałem. No co wyrąbał? Dobra, już 2 złote. Są znowu schody, jakoś lubią te schody oni wchodzić. No, ale żem wyrwał, dobra. Gościu z AWP ciężko, może mu to być ugrać samą AWP właśnie. Dobra, jest refleks. Jeszcze jeden. O kurde, ale dobrze to zrobił. Ten gościu, jak on się nazywa, Pimax, ciulowo to zagrał. O, ale wyrwał gościu. Z takim, nie wiem, czy to był Prefire, ale no zarąbiście, jest jeszcze paczka. O, ale zarzucił flasha nowego. O, bijam w niego! O chłopie! Dobra, z noża porobiony! Dobra, mamy to, kurde, ale to było emocjonujące. Ja w niego, kurde, z lotu wbijam. O, na czacie wszystko na ping jest zrzucane, a wcale nie ma tak dużo, bo ma 67. O, ja pierdzielę. Kurde, no nie udało mi się już tego drugiego. Więc na moim koncie jest już 4 złote do wysłania.
Oj, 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 ja tutaj chciałem sobie wejść, ale niestety gościu nas zasował, ale co porobił gościu, nice. Oj, biało, biało, biało. Nie, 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 zostaw, zostaw. A kurde, bez szans, ale 87 dostał. Dobra, czas najwyższy. Trzeba włączyć spinbota. Nie no, to było cringe'owe. O kurde, tutaj jest. Ale żem dostał przez smoka. Dobra, ja sobie do to ja się schowam. Już mam 7 zł do wysłania. Ja nie chcę więcej wysyłać. Ajajaj, ale blisko, 58. No i już jest 8 zł, no kurde belemole. Dobra, leży jeden. Tu ja nie mam paki, to jest najgorsze. Dobra, jest, ugrałem. Jest nadal 8, dobra, biorę AWP. O kurde, jeszcze góra. Dostał. Wrzucamy Mołotowa na City. O fuck, nie udało się. A, gdzie on? Przez ścianę mnie zarąbał. Skubaniutki, 9 zł. Dobra, teraz tak naprawdę gramy o wszystko. Czy w sensie zremisujemy, czy wygramy. A fajnie byłoby wygrać, bo ostatnio troszeczkę spadło mi się z rangi. Dobra, zachodzimy od pleców. Mam nadzieję, że nic się nie spodziewają, a jednak się spodziewają. Kurde, 30 sekund. Dobra, flashuję i mam nadzieję, że gościu wchodzi. Wszedł, nice. Oj, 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 dobra. Do wysłania mamy 10 zł, także niestety remisujemy i my już widzimy się przy donatowaniu streamerów. Dobra, także piszemy sobie CSGO i weźmy sobie filtry i cechy na żywo. No i dobra, mamy tutaj Vinny Play, ale Vinny Play to mi się kojarzy, że on z GTA był znany. Dobra, mamy pierwszego streamera, któremu się troszeczkę tutaj widzę laguje i zbiera sobie na klawiaturę SPC Gear. No, na razie ma 4 zł, także no wyślij donate i wiadomość będzie miłego, tylko napiszę z dużej miłego dzionka. Dobra, dalej wysyłamy sobie, myślę, że mieliśmy tam do wysłania chyba 10 zł, to wyślijmy na razie temu panowi na dobry początek 2 zł. Dobra, donate wysłany, no i czekamy tutaj na donate'a, na alert. No halo, kiedy mój donate wleci? Jak on nie ma alertów na donaty, to będzie po prostu gościu. O, jest, surbax.
2 złote dostałem.
<laughs>
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie. O, aż sprawdzi w OBS-ie chyba. Ale się nie wyświetliłem do końca, kurde, szkoda. Super, przechodzimy do kolejnej osoby. Dobra, mamy kolejnego streamera. Pierwszy i ostatni live w wakacje. Także tutaj mamy donaty, mamy donaty. Dobra, i tutaj sobie napiszemy taką wiadomość podchwytliwą. Znaczy podchwytliwą, po prostu, bo jutro oglądam High League. Nie wiem, kiedy wy to oglądacie, ale kto wygra jutro na High League? Chyba dobrze napisałem. Lexi czy Natsu? Dobra, dalej. Wyślemy tutaj 3 złote. Dobra, i czekamy na... O, jest! Surbax. Kto jutro na High League? Kurde! Kto wygra jutro na High League? Dobra.
Czy on przeczyta mojego donata?
Dzięki za donację.
O, jest. Kto wygra? Kto?
Można zagrać idealnie, będzie do turniejowego.
No ale nie odpowiedział na mojego donata.
Dzięki tej weekend.
Nie odpowiedział na mojego donata. Co jest grane? No ja chciałam wiedzieć, kto wygra na HLik. No nie, nie fajnie. Czuję się trochę opluty, także szukamy kolejnego streamera. Dobra, mamy tutaj jakiegoś streamera Copper Live, który sobie streamuje w tym momencie Fortnite'a, no i ma zaledwie jedną osobę. Także klikamy donate, damy sobie nick Albert 02, nie, dobra, 09 i napiszemy kogo wolisz, Zebo czy Mandzio.
No, to ci mogę dać.
Wysyłamy 5 zł, także wyślij. Dobra, czekamy na donate'a, zaraz powinien wlecieć. Tutaj widzę, że Copper zbiera na nowy mikrofon.
Ale się wystraszyłem.
Jest. Albert 09. Chwila, podgłośnie.
Kogo wolisz, Zebo czy Mandzio?
I Mandzio.
Team Mandzio?
Team Mandzio? Dobra, zobaczymy.
A nie, dobra. A ja zaś Zebo bardziej.
Zebo czy Mandzio?
Ja częściej Zebo oglądam.
Zebo bardziej. Dobra, czyli widzę, że Zebo. Także to było tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki odcinek z donatowania streamerów oraz grania w CSGO wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej użyć takich filmików na moim kanale, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz nie zapomnijcie o skomentowaniu. Także no co, ja się żegnam. Siema!